Za górami, za morzami, w dalekiej krainie czarów, przy kolebce małej księżniczki zebrały się dobre wróżki ze swą królową na czele. I gdy otoczywszy księżniczkę patrzyły na uśpioną twarzyczkę dzieciny, królowa ich rzekła: Niechaj każda z was obdarzy ją takim cennym darem wedle swej możności i chęci. Na to pierwsza wróżka, pochylając się nad uśpioną, wypowiedziała następujące słowa. Ja daję ci czar piękności i mocą moją sprawię, że kto ujrzy twarz twoją, pomyśli, iż ujrzał cudny kwiat wiosenny. Ja, rzekła druga, dam ci oczy przezrocze i głębokie jak toń wodna. Ja dam ci powiewną, wysmukłą postać młodej palmy, ozwała się trzecia. A ja, mówiła czwarta, dam ci wielki skarb złoty, dotychczas w ziemi ukryty. Królowa zamyśliła się przez chwilę, po czym zwróciwszy się do wróżek, tak zaczęła mówić. Piękność ludzi i kwiatów więdnie, urocze oczy gasną wraz z młodością, a i w młodości często zaćmiewają się łzami. Wicher łamie palmy, a wiatr pochyła wysmukłe postacie. Złota kto nie rozdziela między ludźmi, ten budzi ich nienawiść, a kto je rozdzieli, temu pustka zostaje w skrzyni. Przeto nietrwałe są wasze dary. Cóż jest trwałego w człowieku i czymże ty ją obdarzysz, o królowo nasza? Pytały wróżki. A na to królowa: Ja jej dam dobroć. Słońce jest wspaniałe i jasne, ale gdyby nie ogrzewało ziemi, byłoby tylko martwo świecącą bryłą. Dobroć serca jest tym, czym ciepło słońca, ona daje życie. Piękność bez dobroci jest jako kwiat bez woni albo jak świątynia bez bóstwa. Oczy mogą podziwiać taką świątynię, ale dusza nie znajdzie w niej ukojenia. Bogactwo bez dobroci jest piastunką samolubstwa. Nawet miłość bez dobroci jest tylko ogniem, który pali i niszczy. Wiedzcie, że wasze dary mijają, a dobroć trwa. Jest ona jak źródło, z którego im więcej wody wyczerpiesz, tym więcej ci jej napłynie. Więc dobroć to jedyny skarb niewyczerpany. To rzekłszy, królowa wróżek pochyliła się nad śpiącą dzieciną i dotknąwszy rękami jej serca, rzekła: Bądź dobrą. Twarz księżniczki po darze jednej z wróżek miała być piękna jak A. Letni kwiat, B. Polny kwiat, C. Ogrodowy kwiat, D. Wiosenny kwiat. Odpowiedź D.
Druga wróżka podarowała małej księżniczce A. Ogromne bogactwo, B. Niezwykłe oczy, C. Dar urody, D. Zgrabną sylwetkę. Odpowiedź B. Podczas wizyty dobrych wróżek mała księżniczka A. Smacznie spała, B. Uśmiechała się, C. Rozglądała się uważnie, D. Bawiła się spokojnie. Odpowiedź A. Wróżki zebrały się przy kolebce małej księżniczki, aby A. Podziwiać urodę dziecka, B. Pogratulować rodzicom narodzin córki, C. Obdarować ją cennymi darami, D. Zaopiekować się dziewczynką. Odpowiedź C. Trzecia wróżka podarowała małej księżniczce A. Ogromne bogactwo, B. Piękne oczy, C. Dar urody, D. Zgrabną sylwetkę. Odpowiedź D. Jedynym niewyczerpanym skarbem według królowej wróżek była A. Dobroć, B. Miłość, C. Uroda, D. Sława. Odpowiedź A. Ile darów otrzymała mała księżniczka? A. 3, B. 4, C. 5, D. 6. Odpowiedź C. Czwarta wróżka podarowała małej księżniczce A. Dar niezwykłej urody, B. Przepiękne oczy, C. Ogromne bogactwo, D. Wysmukłą sylwetkę. Odpowiedź C. Które zdanie jest dokładnym przytoczeniem tekstu baśni? A. Ten budzi nienawiść ludzi, kto nie rozdziela między nimi złota. B. Budzi nienawiść ludzi ten, kto nie rozdziela między nimi złota. C. Kto nie rozdziela złota między ludźmi, ten budzi ich nienawiść. D. Złota kto nie rozdziela między ludźmi, ten budzi ich nienawiść. Odpowiedź C. Samolub to osoba, która A. Troszczy się o innych. B. Myśli tylko o sobie. C. Chętnie pomaga innym. D. Chce być użyteczna. Odpowiedź B. Mała księżniczka miała mieć wysmukłą sylwetkę, czyli miała być A. Wysoka i szczupła, B. Niska i szczupła, C. Wysoka i otyła, D. Niska i otyła.
Odpowiedź A. Według królowej wróżek piękność bez dobroci jest jako kwiat bez woni, to znaczy jak kwiat bez A. Kolców, B. Liści, C. Barw, D. Zapachu. Odpowiedź D. Podkreślone w tekście zdanie zawiera A. Przysłowia, B. Porównania, C. Monologi, D. Uosobienia. Odpowiedź B. Wyraz kolebka oznacza A. Leżaczek, B. Łóżeczko, C. Kołyskę, D. Nosidełko. Odpowiedź C. Kolebka może być wykonana z A. Drewna lub wikliny, B. Porcelany lub metalu, C. Drewna lub gliny, D. Wikliny lub szkła. Odpowiedź A. W poznanej baśni A. Czas i miejsce wydarzeń są dokładnie określone. B. Czas i miejsce wydarzeń są bliżej nieokreślone. C. Miejsce wydarzeń jest dokładnie określone. D. Czas wydarzeń jest dokładnie określony. Odpowiedź B. Znając nazwisko autora poznanej baśni, najszybciej znajdziesz ją w bibliotece w katalogu A. Rzeczowym, B. Alfabetycznym, C. Programów multimedialnych, D. Czasopism. Odpowiedź B.